Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy piątek yy, i ja szykuję już pomału yy, dania na moje urodziny, które odbędą się jutro. No i tak jak obiecałam, nagrałam Wam vloga z przygotowań, yy, więc yy, mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie jak zawsze. A ja dzisiaj co? Dzisiaj na pewno zrobię sobie ciasto, poszłam na ostatnie zakupy. Eee, chcę jeszcze ogarnąć w miarę. No ale w międzyczasie jeszcze muszę pojechać z Klaudynką na konie. Eee, no i taki plan. A jutro mam jeszcze egzamin na studiach, więc jest grafik mega napięty, ale damy rady, zawsze dajemy. I tu, moi drodzy, wyłożyłam blachę herbatnikami. Robię w ogóle, moi drodzy, w ogóle robię ciasto cappuccino z blogu z apetytem. Ja bardzo lubię tą stronę, więc tam jak robię przepisy, to zazwyczaj mi wychodzą. E, więc e, tak. E, najpierw robię herbatniki, już sobie przygotowałam e, cappuccino, czyli zalałam trzy szklanki cappuccino gorącą wodą. E, no i zaraz będę robiła piankę stracciatelle. E, jest trochę tych warstw, jest to w ogóle ciasto bez pieczenia, więc mam nadzieję, że szybko się je zrobi. Tu, kochani, ubiłam e, śmietanę trzydziestkę, dokładnie trzydzieści sześć procent, mascarpone i, i wlałam wystudzoną żelatynę. No i oczywiście starta czekolada, bo to ma być pianka stracciatella. I to wylewam na moje herbatniki. Herbatniki podłużne namoczyłam w kawie cappuccino, no i tak wyłożyłam. Powiem Wam, że poszła praktycznie cała paczka na to. Teraz wyłożyłam kajmak. No i na to idzie jeszcze pianka cappuccino. I tak się prezentuje ciasto. Trochę mi nierównomiernie, bo sitko mi zawaliło. Ale to nic. Nierównomiernie w sensie kakao rozsypałam. Daję to do lodówki na całą noc. Poprawiam. Moi kochani, witam Was w sobotę, e, czyli dzień, kiedy organizuję urodzinki u mnie w domu. E, ja już od siódmej rano nie śpię. E, w miarę e, zaczęłam ogarniać kuchnię, bo tam po prostu tragedia, zrobiłam pranie. E, zjadłam śniadanko. Teraz e, przygotowałam się w miarę do egzaminu. <clears throat> No a teraz e, chcę sobie zrobić chlebek e, Rwany. Taki z przepisu w Thermomixie, ale ja nie mam Thermomixu, więc spróbuję go zrobić po prostu bez. E, więc to będzie kolejne danie. Wczoraj wieczorem jeszcze przygotowałam ciasto na e, mini calzone. I to e, na razie sobie niech tam rośnie, zrobię chleb rwany, później się wezmę za sałatki. No ale chyba najpierw e, zrobię ogarnianie wielkie salonu. Później o dziewiątej siądę do egzaminu, napiszę to takie dwadzieścia minut i będzie po. No i później już się zabieram ostro za robotę. Co będę robić? Sałatkę z selerem konserwowym, sałatkę gyros, chlebek rwany, zrobiłam ciasto cappuccino, już spróbowałam, przepyszne, naprawdę Wam polecam. Opis, link będzie w opisie filmu. To takie zawijasy z boczkiem, serem i w cieście francuskim. Mamy to. Aha, e, takie mini zapiekanki z pieczarkami, serem na, na bagietce. To kabanosiki będą, będą chipsy. E, coś jeszcze mam do robienia roboty, bo już nie. A, nuggets jeszcze chciałam zrobić. Więc tyle. Myślę, że wystarczy. E, nie ma co też przesadzać, bo później to zostaje niestety. Więc y, taki plan na dzisiaj. No, dzisiaj będę cały dzień po prostu w kuchni i sprzątać. Ale chcę Wam pokazać, jaka jest dzisiaj piękna pogoda. To jest po prostu przepięknie, słoneczko świeci. Jest mrozik, ale zobaczcie. W ogóle jakiś taki wyjątkowy spokój jest na ulicach. Jeszcze nie, nie jeździ dużo samochodów. Jezu, jak mnie razi słońce, muszę uciekać. Nie, nie, jeszcze nie ma ruchu. Więc ja już zakupy mam zrobione, wszystko mam zrobione. Teraz tylko wziąć się za robotę i będzie e, super, jak to wszystko ogarnę. A Wy mi oczywiście będziecie dzisiaj towarzyszyć.
I zdaję relację, jak mi idzie robota. Salon już jest pięknie wysprzątany na przyjście gości, łącznie z my-, umyciem podłóg, więc tu mam z głowy. E, egzamin zaliczony na pięć. Dziękuję, dziękuję za wszystkie gratulacje. <laughs> E, podszykowałam sobie już e, ciasto na chlebek ziołowy. Masełko zrobiłam, jajeczka do sałateczki się gotują, więc całkiem dobrze mi robota idzie. E, I teraz w międzyczasie robię sobie kawkę, ale w tym czasie posprzątam łazienkę, e, żeby też już było, e, żeby nie było tak po prostu, że nic nie robię w danym czasie. Później sobie siądę do kawki, wypiję szybko, no i będę robiła sałatki. Moi drodzy, mamy godzinkę dwunastą, ja już y, praktycznie ogarnęłam cały salon, tak jak mówiłam, łazienki, przedpokój, e, zdań zrobiłam, e, zdań zrobiłam na razie sałatkę z selerem, już Wam pokażę, jak wygląda. Sałatkę z selerem. E, tu ma, robię sałatkę gyros. Ona, mm, jeszcze będzie tu kurczak, pekińska kukurydza, ale to zaraz, bo e, po prostu mi musi wystygnąć e, kurczak. I jak zrobię kurczaka, to będę robiła chlebek rwany. Moja Klaudusia robi pracę na konkurs. Już Wam pokażę, jaka piękna. Popatrzcie, jaka, jaki piękny rysunek. A miała namalować, zobaczcie. To jest masakra po prostu. E, <laughs> temat tragedia. Więc e, nawet fajnie jej to wyszło. I, i tak, i dziecko sobie robi, tak? To już będziesz miała z głowy. W ogóle to jest na czternastego marca, ale Klaudusia już zrobiła. E, no to ja idę kończyć tę sałateczkę. Mm, mm, I robię dalej. Już sobie tu przygotowałam szklaneczki, talerzyki. Więc uważam, że dzisiaj w miarę robota mi fajnie idzie. Zostało mi posprzątać tylko sypialnię. Yy, no i kuchnię jak skończę. Więc całkiem spoko. Kończę sałatkę, robię chlebek rwany. A jak będę robiła chlebek rwany, to zrobię placki na obiad na szybko. A jak zrobię placki, to później będę robiła calzone. Jak zrobię calzone, to będę robiła zawijaski z ciasta francuskiego. No i nuggetsy. A i no jeszcze te bagietki. To trochę roboty jeszcze jest. Więc lecę. Tego kurczaczka jest teraz mniej, bo tam pod spodem jest już druga warstwa. A tutaj teraz damy kukurydzę. Odrobinkę damy pieprzu. No i kapusta pekińska.
I kolejna sałateczka jest gotowa. Ja zazwyczaj robiłam, że mieszałam sobie to wszystko, nie robiłam warstwowej, ale stwierdziłam, że tym razem zrobię tak, żeby to ładnie wyglądało. No i voilà, gotowe. Ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że dzisiaj źle się czuję. Nie wiem, czy mnie coś bierze, czy po prostu głowa mnie boli. Mm, mam w ogóle strasznie suche usta, jestem podenerwowana i mi się nic nie chce. No ale jak już się zdeklarowałam, no to zrobić trzeba.
Dobra, ale wybierz jeden kraj, na którym ci bardzo zależy.
I tak, kochani, prezentuje się mój chlebek rwany.
Mongolia. O, o, mamuś, nie widziałam tym
Więc kolejne danie zrobione. W międzyczasie zrobiłam placki, Klaudusia zajada. No i robię calzone już w e, frajerze. I zostało mi nuggetsy. Rolatki te takie z poczusiem. I co jeszcze? I nuggetsy, rolatki i zapiekasy. Więc może się wyrobię. I tak prezentuje się calzone, też już tam daję. Nie wiem, czy później będę to podgrzewać, czy nie, ale na razie to dam do salonu.
Andrzej, chcesz mi coś wyjaśnić?
Nie mam pojęcia, kim oni są.
Jesteście naszymi rodzicami, a to jest nasz dom.
My mielibyśmy być rodzicami? Co za niedorzeczny pomysł. Dzieci ciągle wrzeszczą, brudzą i puszczają bąki.
A ja bym nie mogła poświęcić się karierze.
Ja, moi drodzy, już pomału wystawiam na stół. E, już praktycznie zostało mi zrobić jedynie nuggetsy, wyszykować się, e, jeszcze tu po wszystko powyciągać. No i będziemy zaczynać o szesnastej. I moi kochani, ja już się wyszykowałam.
Tak będzie chyba lepiej. Włoski trochę podkręciłam, make-up zrobiłam. Ubrałam sobie tą czarną sukienkę, co miałam na walentynki. I już prawie robota skończona. Powiem Wam, że od siódmej rano do godziny piętnastej ja szykowałam urodziny. To jest niewiarygodne. Oczywiście ze sprzątaniem, gotowaniem, ale ile to godzin schodzi na e, zrobienie małego przyjęcia. Tu już niektóre posiłki przyniosłam, calzone, pomidorki, e, takie z serem feta. O, to moja deska, chlebek rwany, calzone, połowę już muszę, czekajcie, bo ciemno, połowę już muszę odgrzać. Jeszcze nuggetsy już sobie podszykowałam i jeszcze te nuggetsy muszę podsmażyć, zrobić zapiekaneczki i wsio. Pokroić, podać i usiąść. W końcu usiąść. I tak wyglądam. Chyba całkiem spoko jak na trzydzieści pięć lat. I moi kochani, ja już jestem po robocie. Wszystko zrobiłam. E, to, co chciałam zrobić przede wszystkim. E, już Wam pokazuję, co przygotowałam. Sałatka z selerem konserwowym. Ciasto cappuccino. Mini zapiekaneczki, nuggetsy, e, pomidorki z serem feta i e, sosem ziołowym. Chlebek ziołowy. Sałatka gyros. Tu taka deska. To są fajne zawijaski z ciastem francuskim, boczkiem i serkiem. Grzaneczki. No i jeszcze calzone, ale ono już jest, będzie się zaraz jeszcze odgrzewać. No i tak, ja już czekam na gości. Mamy godzinkę piętnastą trzydzieści, więc całkiem spoko czas. Zaraz pewnie będą się pomału schodzić. No i my będziemy świętować moje urodziny. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się spodoba z moich urodzinek. Ja oczywiście nie będę nagrywać już fragmentów, co tam później będzie się działo, jak będą goście, bo nie każdy wie, że nagrywam, nie każdy e, chce być na kamerze, więc absolutnie nie będę tutaj e, nikogo zmuszać. E, chciałam Wam pokazać, jak ja przygotowuję urodzinki. E, lubię celebrować każdą chwilę od, nie, od jakiegoś czasu i tak samo jak robiłam walentynki, tak robię urodzinki, tak Sylwestra, więc na pewno miło spędzimy czas. E, no i tak. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie, a już niebawem pojawi się Q and A z Waszymi pytaniami, które pojawiły się pod ostatnim haulem zakupowym. Jest i Klaudusia, tak? Moje myszy. No więc do zobaczyska, bye bye!